Sądeccy posłowie Arkadiusz Mularczyk i Patryk Wicher pokierują pracami zespołu parlamentarnego do spraw rozwiązań komunikacyjnych w Małopolsce, w szczególności budowy linii kolejowej Podłęże-Piekiełko oraz budowy drogi szybkiego ruchu z Brzeska do Nowego Sącza, tak zwanej Sądeczanki. Skład zespołu to piętnastu posłów, także z okręgu krakowskiego i tarnowskiego.
Celem właśnie będzie przede wszystkim wspieranie, propagowanie idei budowy obu tych połączeń drogowych i kolejowych, wspieranie procesów projektowych oraz inwestycyjnych. I chcielibyśmy, żeby ten zespół parlamentarny był zespołem, który bardzo aktywnie włącza się w proces właśnie inwestycyjny, projektowania, realizacji budowy obu tych przedsięwzięć.
Swoje wsparcie deklaruje także wicewojewoda małopolski Józef Leśniak. Jak mówił podczas konferencji prasowej, w ubiegłym roku przekazano środki rządowe na opracowanie dokumentacji.
Jest to największa inwestycja kolejowa od wielu, wielu lat w Polsce, bo przecież już to jest budowa bodajże, jak sobie dobrze przypominam, prawie dwunastu kilometrów tuneli, to znaczy to jest jedenaście tuneli o łącznej długości około dwunastu kilometrów. To, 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 to jest kilkadziesiąt, bodajże dziewięćdziesiąt wiaduktów, o ile się nie mylę, zarówno kolejowych, jak i samochodowych. To jest kilkadziesiąt przepustów, także olbrzymia inwestycja za prawie osiem miliardów złotych.
A jeżeli chodzi o Sądeczankę, inwestycja jest na razie na etapie przygotowania wariantów.
Według mojej wiedzy obecnie trwają prace geologiczne, gdzie badane są trzy różne warianty. Wiem, że tutaj geodeci, geolodzy sprawdzają możliwości, uzgadniają przebieg tych trzech, trzech wariantów i także również ta inwestycja jest jakby w toku.
Do zadań zespołu parlamentarnego będzie także organizacja konferencji i seminariów dotyczących inwestycji. Pierwsze robocze spotkanie odbędzie się pod koniec stycznia we Warszawie.